Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wracamy już niestety z Norwegii do Polski. Mówię niestety, no bo ciężko jest się rozstać z tymi wszystkimi samochodami. A teraz na dzień dobry wsiadamy do Xpenga P7 Performance, czy tego najmocniejszego, i jedziemy na prom. Mam nadzieję, że elektryczny. Zapraszam do oglądania. Zobaczcie na początek, jak samochód mruga światłami, jakby mrugał oczami. I tak jak stoi, to tak sobie robi. Mega urocze. Samochód jest bardzo podobny do Tesli, mówiłem to, jak byliśmy poprzednim razem w Norwegii na początku roku i widać to między innymi po tej dźwigni od zmiany biegów. W zasadzie to nawet nie jest dźwignia od Tesli, a od Mercedesa, bo kiedyś Mercedes no, takie dźwignie miał w swoich samochodach. No ale to jest to, co mówiłem, że ja na początku działalności, tak jak xpeng i tak jak Tesla, łatwiej jest kupić gotowe rozwiązania, a nie testować sobie nowe i robić coś od podstaw. Samochód jest bardzo podobny do Tesli nie tylko pod kątem tych dźwigien, manetek, ale i całego tutaj systemu i widoku tego, co mamy za ekranem, znaczy za kierownicą na ekranie. Bardzo fajnie pokazuje tutaj parametry jazdy. Tutaj zapraszam Was w ogóle do filmu właśnie poprzedniego z recenzji Xpenga P7, tam się więcej o tym samochodzie dowiecie. Dzisiaj na tym samochodzie aż tak bardzo się nie będziemy skupiać. Może Ilona, powiesz nam, jak się jeździ tym samochodem? <laughs> Ilona jest tutaj właścicielką tego samochodu, siostra Przemka Łysego w czapce. I Ilona tym samochodem sobie już jeździ, więc tak na gorąco cię zapytam, może jak twoje odczucia po paru miesiącach?
No, jeżdżę w sumie od 3 miesięcy. Jestem zadowolona. Jedyne, co chciałabym, żeby było, a nie ma, to jest chyba elektryczny bagażnik. Tego mi brakuje serio. No tak jakby...
A, czyli po prostu ręczny, tak jak...
Tak, otwierasz po prostu w samochodzie i musisz iść go sobie sam podnieść, nie?
Mhm.
To jest chyba jedyna rzecz, której mi brakuje. A tak to co? No, jest szybkie auto, tak?
A jaki jest zasięg realny? Ile ci udało przejechać najwięcej?
Jak jechaliśmy do Polski, myślę, że przejadę gdzieś tak normalnie, jak jadąc normalnie, tak 420, myślę, że około 420 ma deklarowany zasięg 470, myślę, że 420, 430 zrobi, nie?
Okej.
Tak bez szaleństw.
Całkiem sporo. A bateria tutaj to jest 80,7 kWh, więc całkiem sporo. I tu widzę na twoje średnie zużycie to jest 18,4 kWh. To potwierdza, że te 400 km zrobimy, ale bardzo przyjemnie się tym samochodem jedzie.
To znaczy on na ogół, jak jeżdżę co dzień tak do pracy i tak dalej, myślę, że mam jakieś 20-21.
Wczoraj jak jeździliśmy Megane E-Tech i dzisiaj jak się przesiadłem do tego, to tutaj się czuję o wiele lepiej. Szkoda, że tego samochodu jeszcze nie ma u nas w Europie, ale w Polsce wszyscy na was zwracali uwagę, nie? Jak przyjechaliście czerwonym takim pięknym Xpengiem.
Tak, powiem ci, że był to szok naprawdę, kiedy jechaliśmy i ludzie serio oglądali się za tym autem, ale też jest To jest moje trzecie auto i trzecie czerwone auto. Co śmieszne, <laughs> najszybsze, tak?
Najszybsze, nie?
I on ma taki bardzo intensywny ten czerwony kolor. W porównaniu do samochodu, który miałam wcześniej, MGK, tak? No to on naprawdę ma taki bardzo intensywny kolor. I serio, taki soczysty właśnie.
Taki soczysty, nie? Xpeng ma też wbudowany filtr HEPA i mamy tutaj taki wskaźnik nawet jakości powietrza. Właśnie Ilona powiedziała, że ostatnio jak była gdzieś pod jakąś firmą, to ile było?
630.
630, a
Oj, włączyło się.
teraz mamy 7, więc mamy dobrą jakość powietrza. No i też jak sobie tu klikniemy, to on widać, że uruchamia jakiś dodatkowy nawiew i oczyszcza po prostu powietrze.
Oczyszczanie.
A my teraz sobie jedziemy na autopilocie, który aktywuje się podobnie jak w Tesli Model 3, czyli po prostu dwa razy w dół tutaj tą dźwignią kierujemy i on sobie wtedy sam jedzie. I działa to bardzo dobrze. I też taka ciekawostka, że tutaj mamy głośniki wbudowane w zagłówkach. Jak na przykład obrócimy się albo nie dotkniemy kierownicy, to tutaj pani nam mówi, żeby bardziej skupić się na drodze i to jest takie fajne uczucie, że tutaj jakby za głową ktoś nam to mówił bezpośrednio. Wjechaliśmy na chwilę na stację Ionity i zobaczcie, to jest to, co Przemek mówił w poprzednim filmie. Jest godzina, jest przed 14 i w tym momencie już mamy kolejkę do Ionity. Mamy dwa samochody przed nami i tutaj 6 stanowisk i wszyscy się ładują. I zobaczmy dzisiaj, jak wyglądają prace tutaj nad rozbudową Ionity. Wczoraj pracownicy wykopywali, dzisiaj widać, że tutaj dowieźli chyba ziemię i pewnie niedługo tutaj już dostawią kolejne stanowiska.
Czekamy z niecierpliwością.
No, bo tutaj jest ciężko załadować się, nie?
No, serio.
Niestety Ionity było zajęte, więc byliśmy zmuszeni podjechać na taką stację Recharge. Zobaczcie, jak wygląda port ładowania. Jest tak, zazwyczaj klapki się otwiera, a w tym miejscu po prostu on się tak jakby chowa. Możemy zamknąć? O. Ciekawe, jak to będzie z awaryjnością takiego rozwiązania. <laughs> Dobra, podłączamy sobie. Tutaj kilowatogodzina kosztuje niecałe 7 koron, więc jest prawie tak drogo jak na ładowarkach Tesli. I zobaczymy przy mniej więcej połowie baterii, jaka będzie moc ładowania. Niestety nie tylko w Polsce mamy problemy z ładowarkami. Tutaj na tej ładowarce nie mogę jej uruchomić za pomocą dwóch różnych aplikacji. Nie da się rozpocząć ładowania. Jest tylko jedno stanowisko, takie szybkie, drugie 50 kW, więc nie tylko w Polsce czasami to zawodzi. A Ionity nawet w Norwegii nigdy mnie nie zawiodło. W Polsce też bardzo rzadko mnie zawodzi. I szkoda, że niestety nie udało się tam podładować. Tutaj też się nie ładujemy, więc szukamy czegoś innego. Fajne w Norwegii przynajmniej jest to, że są tutaj takie przystanki. Tutaj przez to, że bardzo często pada i są złe warunki atmosferyczne, to można się tutaj schronić. I tego też w Polsce brakuje, bo często stacje ładowania są na takich po prostu zwykłych miejscach na zewnątrz, bardzo rzadko one są zadaszone. I to jest bardzo fajne rozwiązanie, że nawet jak pada, gdyby padało, to ja mogę sobie tu stać przy ładowarce i się z nią męczyć bez moknięcia.
Udało się uruchomić na 50, takiej samej, jaką znamy z Polski. Moc ładowania 36 kW, no ale lepsze to niż nic. W Norwegii system rozliczenia jest bardzo uproszczony. Nie ma tak jak w Polsce. Jak w Polsce sprawdzicie sobie, jak wygląda faktura za prąd, to widzicie tam kilka pozycji, jakieś tam opłaty dystrybucyjną, jakieś przesyłowe i tak naprawdę macie tam cenę za kilowatogodzinę, ale jak to sobie wszystko zsumujecie, to tak naprawdę wychodzi zupełnie inna kwota. Jest to bardzo mało intuicyjne. Ja mam wrażenie, że zrobione na siłę po to, żeby ukryć tą właściwą opłatę, a w Norwegii jest zupełnie inaczej. Teraz pokażę Wam aplikację Ilony. Aplikację, którą ma każdy tutaj, jak ma jakiś dom, czy wynajmuje dom i może sobie sprawdzać, jaka jest aktualnie cena prądu, cena energii, bo ona jest dynamiczna i się zmienia i widzimy to na wykresie. I to jest fajne, że w Norwegii bardzo często jak jest brzydka pogoda i pada deszcz, to energia jest bardzo tania. I faktycznie, tak jak ostatnio głośno się mówi o tym, że w Norwegii było drogo i prąd był bardzo drogi, że nie opłacało się ładować samochodów elektrycznych w domach, tylko bardziej opłacało się jechać na stacje ładowania szybkie, to tak było. Ale to było tylko przez jakiś okres. I w tym momencie, wczoraj padał cały dzień deszcz i jak sobie sprawdzimy na wykresie, tak wygląda cała aplikacja. I tu mamy taki wykres. I widzimy na tym wykresie, tutaj mamy wczoraj, tak?
Masz... To jest dzisiaj.
To jest dzisiaj, ok. I dzisiaj na przykład między trzecią a czwartą cena za kilowatogodzinę wynosiła 0,1 ore. W sensie to jest 10 ore, tak jakby?
Tak, to jest po prostu... Tak, tak.
Czyli jakby no grosze, tak? Czyli 1/10 korony norweskiej, więc bardzo tanio. 1/10 korony norweskiej, no to liczcie sobie, że korona norweska to jest mniej więcej 50 groszy. No ale widzimy, że tutaj już rano, między 9 a 10, ta cena wzrosła do 56. Tutaj nawet w szczycie mieliśmy 78, czyli ore, czyli to i tak jest bardzo tanio, bo to i tak jest poniżej jednej korony, czyli poniżej mniej więcej 50 groszy. No i ta cena sobie tak zmienia się co chwilę. I mamy też prognozy na kolejny dzień, tak?
Tak, codziennie o 13:30 możemy zobaczyć, jaka będzie cena prądu następnego dnia.
Czyli widzimy, że jutro...
Tak.
Ale widzicie, jakie to są niskie stawki, 5 ore.
Tak. Czy teraz jest prąd bardzo tani?
Czy...
No nie, też masz wszystko, zużycie kilowatów miesięczne i tak dalej. Możesz sobie sprawdzić, ile zużyłeś, kiedy jest prąd najdroższy, no nie, bo zawsze jest napisane, ja mówię, każdego dnia sobie możesz sprawdzić, jak to wygląda, nie?
Mhm. No i to właśnie jest fajne, że możemy sobie zaplanować, że widzimy, że na przykład jutro będzie ładna pogoda i będzie prąd droższy, no to wtedy możemy jechać na stację ładowania szybką, albo właśnie jak jest brzydka pogoda, to wtedy ładujemy się w domu. A dlaczego brzydka pogoda? Bo w Norwegii bardzo dużo jest takich turbin, które są w kanalizacjach, w Zamontowane i po prostu gdy pada deszcz i ta deszczówka spływa, to one je napędzają i wtedy jest bardzo duża produkcja energii i to jest podobno w całej Norwegii. I wtedy po prostu jest duża produkcja, więc ten prąd jest tańszy i to jest naprawdę, to mi rozwaliło mózg wczoraj, jak mi Przemek o tym opowiedział razem z Iloną, ale to jest nie do wyobrażenia, jak ten system jest bardzo uproszczony w Norwegii i to, jak dużo jest tutaj energii odnawialnej. I prawda, zgadza się, że czasami ten prąd jest bardzo drogi, ale możemy sobie zaplanować na przykład ładowanie za 2 dni do pełna, a niekoniecznie dzisiaj i to wszystko możemy sobie przewidywać. Niesamowite. W tym momencie będziemy wsiadać na prom i cieszę się, bo podpłynął prom elektryczny. Basto Electric, taki jakim ostatnio jechaliśmy. I za chwilę zobaczymy, czy prom się podłączy do ładowarki. Tam widzimy, w tym miejscu jest ładowarka i stamtąd za chwilę powinien prom się połączyć za pomocą takiego jakby pantografu. Nie wiem, czy to się profesjonalnie nazywa pantograf, ale ja to tak nazywam. Takie ramię, które podłącza się do promu i się ładuje.
Zapraszamy ponownie, przylatujcie jak najczęściej.
Dzięki Ilona za podwózkę.
<laughs> Dzięki. Nie ma problemu.
Dzięki za tę przejażdżkę. Piękny samochód masz, Ilona.
Będzie wyglądało następnym razem lepiej jak...
<laughs> Do zobaczenia, cześć, cześć. <laughs> Pa Xpeng, będziemy tęsknić. Jak pamiętacie z poprzedniego materiału, prom, którym będziemy teraz płynąć, czyli Basto Electric, ma baterię pojemności 4,3 MWh, czyli 43 baterie z Tesli Model S, przykładowo, w takiej to jest wielkości. Wow, ile tu elektryków wyjeżdża, zobaczcie, BMW i3, Tesla Model 3, Volkswagen ID3, Tesla Model S, Hyundai Kona. Naprawdę mi się tu podoba.
If I could, I would give you the moon. Say stop if I'm coming in too soon. Colliding like celestial bodies. Oh, oh. Celestial bodies. Celestial bodies. Oh, oh. Celestial bodies.
Znowu byliśmy przy stacji ładowania. Zobaczcie, właśnie odpływamy od niej. No i nie ładował się prom. Nie ładował się. Ale obok były 4 ładowarki, gdzie Tesla się ładowała, więc też jest ciekawe, że w porcie mamy tyle ładowarek, plus kilka innych wolniejszych AC ładowarek. I jeszcze wielka ładowarka. Nie wiem tylko jakiej ona jest mocy, ale podejrzewam, że z kilka megawatów ona może mieć.
I took a bite, and now I'm filled up. I don't know where you are tonight.
Dopływamy właśnie do Horten i tutaj w tym miejscu jest stacja ładowania, która właśnie w tym momencie się podnosi, widzicie? I za chwilę tam, gdzie siedzieliśmy, w tym miejscu nastąpi podłączenie.
Tak wygląda to złącze do ładowania. Tu się prom podłączy. Zobaczcie, jak wygląda cała konstrukcja.